Dzień dobry wszystkim, witam na kanale Malaga Garage. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak regenerowałem półoś, tak, z Volkswagena Passata 1.9 TDI. Mówię tak mniej więcej, ponieważ rozbierałem tam, wymieniałem zawieszenie i się okazało, że gumy, które były na nowej półosi, były popękane, gdzie miały zaledwie rok. Miałem nie mówić firmy, w jakiej kupowałem tę półoś, żeby nie robić ani reklam złej, ani dobrej, tylko po prostu, żeby nie mówić takich rzeczy. Ale byłem po prostu już tak zdenerwowany na nich, bo za każdym razem wychodzi coś nie tak, jak ja robię tam zakupy i po prostu się wypsnęło. I jazda jest tego typu, że pokażę Wam, jak sobie robiłem z dwóch półosi jedną, żeby zamontować ją później do Volkswagena, żeby mieć na razie święty spokój. Jaka jest różnica pomiędzy zamiennikiem a oryginałem. Co tam? No baby, baby. I to chyba tyle. Tak. Bo montowanie już nie pokazywałem, tak, bo to tyle filmików jest na ten temat, chyba że może będziecie chcieli jeszcze zobaczyć, jak ja to montuję, tam gdzieś jeszcze nawet na moim kanale jest zrobiony filmik na ten temat. Więc to by było na tyle. Zapraszam do oglądania. Proszę bardzo. Teraz dowód z Eurocarparts, jakie robią teraz części. Nowa ośka z Eurocarparts, nowa guma. Tu już jest popękane. I smar wycieka wszędzie dookoła już. I trzeba wymieniać gumę. Ile ona ma rok? Niecałe. Wszystko to o kant dupy potłuc. Teraz muszę wziąć i wyciągać ośkę i zakładać nową gumę. I mówię, dlatego warto robić samemu, bo chcąc dać to do mechanika, żeby ktoś to zrobił, to jest tak duży koszt po prostu, że to się w pale nie mieści. I 150 funtów kurwa za nową ośkę i taka tandeta, nie? Dobra, także wykręcimy sobie ośkę. Obejrzę ją dokładnie, spróbuję wymienić gumę. 2,2 to jest ośka standardowa. Odmalowałem ją trochę. Z Volkswagen Passat B5 1.9 diesel. Teraz pokażę Wam zamiennik.
I zamiennik. I zamiennik to jest po prostu zwykła rura, znaczy nie rura, to jest pręt metalowy, tylko ładnie zrobiony na ośkę. I ile jest cięższy od oryginalnej części. Tak to wygląda. I jeszcze jazda jest tego typu, że na oryginalnych, na starych, tak, na starych częściach jest inna zawleczka od przegubu zewnętrznego, ponieważ tutaj zawleczka jest jako sprężyna, tak, kawałek drutu sprężynowego. Na tej ośce zawleczką była po prostu podkładka. Gruba podkładka, taka, że nie dało się w żaden sposób jej przeciąć ani nic. Wziąłem w przegub, wkręciłem śrubę. Czekaj, nie chcę to złapać tej ostrości. W przegub wkręciłem śrubę na maksa, od góry młotkiem napierdalałem, żeby to ściągnąć w ogóle, bo nie dało rady i zobaczcie, co tu się stało z tymi zębami, nie? Ale to mówię, nie ma innego wyjścia. Próbowałem to przeciąć przecinakiem te sprawy, nie dało rady, ta podkładka jest tak twarda, że nie da rady jej po prostu w żaden sposób ściągnąć. Także tak to wygląda. I jeszcze tak, porównanie elementów gumowych, bo jest z tego typu, rok temu kupowaliśmy nową ośkę do Volkswagena, bo Kaśka miała tam wypadek i rozpierdoliło tą oś, półoś. I teraz przyszło do wymiany zawieszenia i wyciągam ośkę, patrzę, a tam jest z powrotem zajebane wszystko smarem z półosi. Dlaczego? Ponieważ gumy zabezpieczające tak wszystko są robione z gównolitu, nie? Zobaczcie. Jaka guma. Nowa guma, nie? I mówię, już wtedy, jak kupiłem pierwszy raz tą półoś, wymieniłem ją, nie zauważyłem tego, ale ona już była centralnie pęknięta prosto ze sklepu, no nie? Także mówię, z tymi zamiennikami to jest różnie. Mówię, to się nadaje na śmietnik. Mówię, ta tutaj już też zaczyna, ta jest guma zewnętrzna, ta jest guma wewnętrzna od strony skrzyni biegów. Też już wygląda, zaczyna parcieć, nie? W trochę lepszym stanie jest, ale nadal jest chujowa. A to są gumy oryginalne, które były montowane na tej oryginalnej półośce, którą niby wymieniliśmy, bo była zepsuta. I jazda jest tego typu, że teraz z tego zamiennika przekładam przeguby, przełożę przeguby, założę stare gumy i założę na starą oś, nie?
O, jeszcze znaczek Audi. Ta już jest chyba zamiennik, bo znaczka żadnego nie ma. Ale to nadal jest w tak zajebistym stanie, że wygląda jak nowa, no nie? Dobra, także to idzie na śmietnik. Się do niczego nie nadaje. A te zostawiamy i będziemy montować półoś w tym momencie. Dobra, to jest strona od skrzyni biegów. Dobra. To sobie teraz zmontujemy najpierw przegub od strony skrzyni biegów. Tutaj są wszystkie elementy, które będziemy potrzebować. Zacisk zegara, sprężynę, dwie opaski, ale to na sam koniec. Tak, to idzie naprzód, to idzie z tej strony, to idzie naprzód. Najpierw sobie wezmę i sobie wrzucę od zajebania smaru. Ach. Zajebiście. Jeszcze jazda jest tego typu, że tutaj sprężyna, tak? I ta sprężyna wchodzi elegancko w to miejsce. Tak, w ten sposób. Nie wiem, czy widzicie? I ona trzyma cały przegub na miejscu.
Dobra. Czyli jak mamy to tak zmontowane, należy teraz założyć pierścień zegara zabezpieczający to wszystko. Francja elegancja. Dobra. <clears throat> Ta strona jest łatwiejsza, to była ta łatwiejsza strona. Teraz sobie zrobimy to. Jakby co, zapinka tutaj już jest, ja jej w ogóle nie ściągałem. Nawet niech ona sobie tutaj będzie. To znaczy to zabezpieczenie sprężynujące.
Teraz idą podkładki w ten sposób. Tak wygląda prawie nowa, prawie oryginalna półoś. Mówię, jazda jest tego typu, że z tego zamiennika, który był, to po prostu wymieniłem ośki, tak? Przeguby zabrałem, wziąłem stare gumy ze starego, tak? Po prostu pozbyłem się osi, nie? Półosi. I mówię, trochę roboty, a myślę, że warto było, bo ładnie to wygląda i jest to samo. I lżejszy element jest przede wszystkim niż to, nie? W tym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że komuś przydaje się podzielenie się moimi doświadczeniami. Zapraszam wszystkich do lajkowania i subskrybowania, jeśli podobało Wam się to, co zobaczyliście. W dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Trzymajcie się ciepło i do następnego. Cześć! Chodź. No i jeszcze na koniec musi moje dziecko obowiązkowo przyjść, tak? I jeszcze tak śmiałem się ostatnio, bo mieliśmy znajomych w domu i znajoma dała pomysł na nazwę kanału, gdzie będzie tata naprawia, bo cały czas gdzieś moje małe słodkie dziecko się pojawia w kadrze, tak? Moje małe słodkie dziecko? Tak? Powiedz wszystkim cześć. Powiesz?
No.
Dlaczego? No powiedz, tak już jesteś duża, fajna.
No.
Tak? Powiedz, zrób. Na razie cześć, do zobaczenia.
No. Cześć.
Cześć i do zobaczenia.
Nie.
<laughs> Cześć, I love you. Pa. Także dajcie znać w komentarzu, co myślicie na ten temat, tak? Trzymajcie się ciepło, na razie. Cześć. Bye bye.